Cześć, witajcie. Przed nami majówka, później lato, więc letnie wyjazdy i dlatego dziś przygotowałem dla Was taki specjalny odcinek, w którym powiem Wam, jak przygotować Wasze B M W lub Mini do wiosny, do takiego wyjazdu. Powiem Wam też o tym, w co warto się zaopatrzyć, więc zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od informacji na temat akcesoriów transportowych, które można zamontować do każdego B M W lub Mini. Oczywiście, jeżeli mamy możliwość zamontowania relingów lub też haka, bo mówiłem Wam między innymi w filmie o B M W M trzy Touring, że tam niestety nie możemy zamontować haka, ale jak widzicie, tutaj na B M W M trzy mamy relingi, mamy też boks dachowy, mamy też poprzeczkę, na której możemy zamontować rower, więc nawet takie szybkie sportowe auto może, e, dawać nam możliwość zamontowania roweru, czy też przewiezienia dodatkowych, e, rzeczy. A jeżeli będziemy mieli hak holowniczy, to na tym haku będziemy mogli też przewieźć bagażnik rowerowy. Na tym bagażniku może, będziemy mogli przewieźć od dwóch do nawet trzech rowerów, więc myślę, że to jest coś, co nam ułatwi podróżowanie, wyjazdy takie wakacyjne. A jak montować boks dachowy, jak montować bagażnik na rowery, to Wam wszystko pokazywałem w dwóch oddzielnych filmach. Linki do tych filmów macie w opisie. W jednym z poprzednich filmów, takich krótkich poradników, pokazywałem Wam środki czystości, które pomogą nam między innymi usunąć owady z lakieru. To się przyda, jeżeli będziemy jechali właśnie w dłuższą trasę, na przykład na majówkę, czy latem, to, to wtedy przód auta zbiera trochę pozostałości owadów, które wypada od razu zebrać, żeby nie uszkodziły nam lakieru, ale też można działać trochę wcześniej, czyli zadbać o ten lakier przed wyjazdem, na przykład nakładając folię P P F lub też powłokę ceramiczną. Folia P P F będzie chroniła nasze auto przed uszkodzeniami mechanicznymi, ale też będzie ułatwiała pielęgnację, mm, lakieru, ponieważ też ta folia posiada, e, zdolność samoregeneracji, to będzie utrzymywała po prostu w lepszej jakości, e, nasz lakier. Gwarancja na tą folię wynosi, e, dziesięć lat.
Jeżeli natomiast będziecie chcieli nałożyć na lakier waszego auta powłokę ceramiczną, to taką powłokę nakłada się co pięć lat. Ona z jednej strony poprawi wygląd waszego auta, z drugiej strony też ułatwi jego pielęgnację. I tutaj muszę wspomnieć o nowości, czyli powłoce grafenowej, która ma już gwarancję na dziesięć lat i o tej powłoce na pewno nagram dla Was odcinek, a odcinek o foliach macie w opisie, link do tego filmu. Dodam jeszcze, że gdybyście przed wyjazdem, przed nowym sezonem chcieli odświeżyć wygląd waszego auta, to możecie też na lakier nałożyć folię, która zmieni jego kolor. Po zimie warto jest też wymienić dywaniki z tych gumowych na welurowe, bo między innymi nie mamy już na drogach śniegu, więc mniej tych zanieczyszczeń wnosimy do auta, ale też po zimie, kiedy nasze auto było narażone na działanie wilgoci, mrozu, warto jest wymienić pióra wycieraczek, ponieważ właściwości tej gumy mogły się osłabić. I pióra wycieraczek możecie wymienić u nas w naszym serwisie i w jednym z naszych serwisów Bawaria Motors, ale możecie to zrobić też sami, a wasze B M W będzie wam ułatwiało wymianę tych wycieraczek, bo nie musicie ich tutaj odciągać na siłę i wyginać. Możecie za pomocą bardzo łatwego triku naciśnięcia tego przełącznika wycieraczek przez około trzy sekundy w dół sprawić, że one wam się zatrzymają tutaj w bardzo wygodnej pozycji, tak żeby można było dużo łatwiej te wycieraczki wymienić. A jeżeli jesteście zainteresowani większą ilością takich ciekawostek, to odsyłam was do naszej playlisty z ciekawostkami na temat B M W. Zostaniemy jeszcze na chwilę tutaj przy tym aucie, czyli B M W Serii cztery Cabrio, bo Cabrio nam się idealnie wpisuje w ten odcinek, czyli auto, którym będziemy jeździć wiosną, latem na jakieś dłuższe wycieczki, ale chcę wam pokazać to, że mamy tutaj też takie dodatkowe akcesoria, które można zamontować tutaj do zagłówka, między innymi taki uchwyt na tablet, który jak widzicie bardzo łatwo się przekręca, więc jeżeli będziemy, będziecie jechali autem, na przykład z dziećmi z tyłu, to można im tutaj tablet zamontować, żeby mogły sobie podczas jazdy coś oglądać. I od razu dodam, że te akcesoria, o których Wam opowiadam w tym odcinku, możecie zakupić w naszych działach części akcesoriów, w naszych salonach Bawaria Motors, czyli w pięciu lokalizacjach, tak jak ja to lubię mówić, w całej Polsce. Po zimie warto jest też wyczyścić wnętrze waszego B M W lub Mini, bo przez zimę mogło tutaj się dostać sporo wilgoci, sporo zanieczyszczeń. W jednym z poprzednich odcinków pokazywaliśmy Wam, jak pielęgnować wnętrze waszego samochodu, ale wnętrze samochodu i dbanie o to wnętrze to nie tylko właśnie dbanie o tapicerkę, e, e, czy też, em, fotele, ale też dbanie o jakość powietrza. Dlatego też po zimie bardzo dobrze jest przeprowadzić oczyszczanie, serwis klimatyzacji. Ten, na ten serwis to ważne, możecie się bardzo łatwo umówić za pomocą aplikacji My B M W, tylko pamiętajcie, żeby tam sobie ustawić partnera serwisowego, jeden z naszych salonów Bawaria Motors. Ja Wam bardzo często o tej aplikacji My B M W wspominam, bo ona jest bardzo pomocna i przyda się nie tylko do umówienia się na serwis, ale też na przykład za pomocą tej aplikacji bardzo łatwo skonfigurujecie kluczyk cyfrowy lub będziecie mogli zdalnie otworzyć lub zamknąć auto, co się może przydać, gdyby na jakimś wyjeździe zagubił Wam się kluczyk. A teraz wyobraźcie sobie, że spędzacie czas miło, czas nad morzem, jest ładna pogoda, chodzicie po plaży, no i jesteście z rodziną, wracacie po tym miłym czasie do swojego auta, które stało na parkingu i co zauważacie? Że jest zarysowane. No oczywiście bardzo nieprzyjemna sytuacja. No i teraz pozostaje Wam poszukiwanie winnego, szukanie na przykład nagrań z miejskiego monitoringu, ale jest też dużo lepsze rozwiązanie, czyli wyposażenie swojego auta w kamerę B M W CarEye trzy, która zarejestruje właśnie taką sytuację, która się zdarzy na parkingu. Tam możecie sobie skonfigurować, jak bardzo ta kamera ma być czuła i ona, e, po prostu automatycznie zarejestruje coś, co się będzie działo na parkingu, ale też zarejestruje, mm, jakieś nieprzyjemne zdarzenie, które może się wydarzyć podczas jazdy. Moim zdaniem warta, e, polecenia kamera, która sprawi, że ta jazda będzie dla Was spokojniejsza, a o tej kamerze nagrałem też dla Was osobny odcinek, więc tam Was też odsyłam. Chyba o tym, żeby wymienić koła z zimowych na letnie, przypominać Wam nie muszę. E, I tą ostatnią informacją zakończę ten odcinek. Dajcie mi znać, jak Wam się podobał. Pamiętajcie też o jego polajkowaniu, jeżeli Wam się podobał, i o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał, bo to największy kanał B M W i Mini w Polsce. A za dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia.